Dzień dobry. Dzisiaj zaczynamy webinar na temat Wydziału Biologii i Hodowli Zwierząt. Moim gościem jest profesor Jacek Szczurowski. Jest to prodziekan kierunków biologia i biologia człowieka. I opowie nam o naszym wydziale i o specyfice kierunków i takie różne podstawowe informacje. I zaczniemy może od pierwszego pytania. Jakich przedmiotów pan profesor uczy i czego można się na nich dowiedzieć?
Oj, no, to, to, to nie jest prosta odpowiedź. To, to jest tak, że dzisiaj z racji pełnionej funkcji to raczej, raczej zajmuję się kierowaniem dwoma kierunkami, dbaniem o to, żeby, żeby studia przebiegały tam najlepiej, jak to jest tylko możliwe w ramach możliwości, które stwarza Wydział Biologii i Hodowli Zwierząt, ale oczywiście dalej pozostaję nauczycielem akademickim i obecnie prowadzę zajęcia na studiach pierwszego stopnia. To są zajęcia związane z percepcją atrakcyjności w obrębie naszego gatunku. W ramach tych zajęć zastanawiamy się, co decyduje o tym, że jeden człowiek jest dla nas bardziej atrakcyjny i pociągający, a drugi trochę mniej. Oprócz tego prowadzę również zajęcia związane z analizą układów listewek dermatoglificznych u człowieka i u naczelnych, czyli coś, co w takiej opinii publicznej, czy, czy w takim powszechnym pojęciu zwykło się nazywać daktyloskopią. No, a natomiast na studiach drugiego stopnia prowadzę zajęcia z biomechaniki ciała ludzkiego. W związku z tym, że jestem również specjalistą w zakresie ergonomii, prowadzę zajęcia z fizjologii pracy i wypoczynku, na których zastanawiamy się, gdzie leży ten podstawowy problem związany z prawidłowym funkcjonowaniem naszego organizmu w różnych sytuacjach, które generuje nam współczesna rzeczywistość. No i prowadzę jeszcze zajęcia z biodynamiki populacji ludzkich, gdzie z kolei staram się wraz ze studentami zastanawiać się, dlaczego populacja ludzka w sensie liczebnościowym zmienia się w tym, a nie w innym kierunku i jak ta dynamika zmian wygląda, co o tym decyduje, jakie są perspektywy w kontekście tego, co obserwujemy, zwłaszcza jeżeli chodzi o proces reprodukcji u człowieka. I, i to są zajęcia, które są realizowane w obrębie jednego z proponowanych kierunków na Wydziale Biologii i Hodowli Zwierząt, ponieważ Wydział proponuje studia na obecnie czterech kierunkach.
dwóch kierunkach inżynierskich. Tym najważniejszym dla wydziału kierunku, kierunkiem inżynierskim jest zootechnika i to jest jedyny kierunek w obrębie wydziału, który prowadzony jest również w ramach studiów niestacjonarnych. Na naszym wydziale można zootechnikę studiować również w trybie niestacjonarnym. Kolejnym kierunkiem inżynierskim, czyli takim, który kończy się tak jak zootechnika, uzyskaniem ty, stopnia, tytułu inżyniera, a zatem jakimś takim wymiernym tytułem zawodowym jest bioinformatyka, która w tym, w tej formule realizowana jest od dwóch lat. Poza tym na Wydziale Biologii i Hodowli Zwierząt prowadzone są dwa kierunki związane z biologią, czyli biologia jako taka na obu stopniach, z późniejszą możliwością na razie tylko w ramach studiów drugiego stopnia specjalizacji w zakresie biologii środowiskowej bądź technik laboratoryjnych. No i jest jeszcze jeden z bodaj, jedno z bodaj trzech miejsc w Polsce, gdzie studiować można biologię człowieka. Czyli coś, co jeszcze parę lat temu funkcjonowało pod nazwą antropologii fizycznej, dzisiaj raczej używa się określenia biologia człowieka i to jest taki kierunek, który również na wydziale realizowany jest na obu stopniach, a zatem można uzyskać zarówno tytuł licencjata, jak i tytuł magistra biologii człowieka. No i tu kierunek jest specyficznie przykrojony, stworzony w taki sposób, żeby ktoś, kto uzyskuje również na tych studiach wiedzę ogólnobiologiczną, był specjalistą zajmującym się no, wszelkimi aspektami funkcjonowania człowieka w środowisku współczesnym, badaniem populacji historycznych, pradziejowych, et cetera. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o, o, o tak bardzo, bardzo zgrubnie, jeżeli chodzi o sam wydział. Jeżeli będą potrzebne jakieś szczegóły, to oczywiście ja, ja chętnie na, na, na wszelkie pytania odpowiem. No a moje, moje zainteresowania dydaktyczne, bo, bo, bo naukowe są jeszcze, jeszcze szersze. Myślę, że ta, ta, tak wyglądają. Także ja jestem już takim dydaktykiem, powiedzmy, na pół gwizdka, ale z kolei staram się, żeby i pracownicy, i studenci Wydziału Biologii i Hodowli Zwierząt, a zwłaszcza pracujący na tych dwóch kierunkach, biologii i biologii człowieka, mogli realizować swoje pasje i, i, i zacięcie naukowo-dydaktyczne najlepiej, jak to jest tylko możliwe.
Właśnie też prawie każdy kierunek oferuje jakieś koło naukowe.
Tak, tak, tak. Na naszym wydziale funkcjonuje aż dziesięć kół naukowych.
I rzeczywiście ta oferta związana z taką aktywizacją naukową studentów, którą podejmować można już na pierwszym roku studiów, bo to zwykle jest tak, że starsi koledzy zapraszają młodszych kolegów już na, na samym początku studiowania do udziału w pracach kół naukowych. I rzeczywiście można sobie w ofercie wydziału znaleźć, znaleźć takie koło naukowe, które, które odpowiada no, niemal każdemu zakresowi zainteresowań w tym szerokim polu biologii, i to nie tylko biologii organizmalnej, ale również biologii laboratoryjnej, bo są też koła, które oferują taką działalność naukową, studencką w zakresie, w zakresie bioinformatyki, biotechnologii, biologii molekularnej. Także oferta jest niezwykle, jest niezwykle szeroka, koła działają prężnie, lokują się zwykle gdzieś wysoko w rankingach uczelnianych, oferują cały szereg aktywności, to nie tylko takich aktywności związanych z czymś, co nazwałbym integracją studencką, w takim dobrze rozumianym sensie tego słowa, ale przede wszystkim oferują również możliwość poszerzenia kompetencji, które zdobywa się na studiach, przede wszystkim w ramach takich już działań stricte, stricte praktycznych. To są udział, to są udziały w konkretnych projektach naukowych. Koła same składają projekty naukowe i pod, pod opieką pracowników naukowych te projekty realizują, biorą udział w badaniach terenowych. W przypadku biologii człowieka od lat członkowie koła jeżdżą z nami na wszelkiego rodzaju badania terenowe, które prowadzimy w, w związku z badaniem pozostałości po, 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 po funkcjonowaniu populacji pradziejowych i historycznych, a ta, ale tak samo jest oczywiście w, w przypadku wszystkich pozostałych kół. Tutaj ten aspekt praktyczny działania koła jest, jest szczególnie, jest szczególnie ważny i, i podkreślany. Myślę, że to, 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 to jest ten, ta, ta część życia studenckiego, która, która chyba pozwala najpełniej realizować tą swoją, przede wszystkim taką pasję, pasję naukową związaną ze studiowaniem.
A proszę powiedzieć, jak wygląda stosunek praktyki do teorii, bo Uniwersytet Przyrodniczy jest też uznawany właśnie za uniwersytet praktyczny, że jednak studenci tą praktykę zdobywają i czy faktycznie w ten sposób to wygląda?
No, Oczywiście, że da się uprawiać szeroko rozumiane nauki rolne i przyrodnicze i biologiczne tylko i wyłącznie realizując to w proporcji teorii do praktyki z istotną przewagą praktyki. Te, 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 te zajęcia teoretyczne, które z oczywistych powodów zawsze muszą stanowić jakiś element kształcenia wyższego, są tylko wprowadzeniem do, do tych zajęć praktycznych realizowanych zarówno w trybie stacjonarnym, przede wszystkim w ramach wszelkiego rodzaju ćwiczeń laboratoryjnych. Tych ćwiczeń laboratoryjnych jest u nas zdecydowana większość. No i w ramach takich ćwiczeń laboratoryjnych oczywiście kształtowana i doskonalona jest nie tylko wiedza, ale przede wszystkim umiejętności praktyczne studentów w zakresie proponowanych treści programowych. Oprócz tego oczywiście każdy kierunek studiów związany jest z realizacją co najmniej jednego cyklu praktyk w czasie trwania studiów. Te praktyki mają taki charakter praktyk zawodowych, a zatem one przede wszystkim powinny odbywać się w takich instytucjach współpracujących również z naszą uczelnią, w których student taką praktykę odbywający nie tylko może zaprezentować swoje umiejętności, poszerzyć te umiejętności, zdobyć nowe, ale one bardzo często kończą się również nawiązaniem na tyle ścisłej współpracy, że skutkuje ona tak naprawdę podjęciem pracy zawodowej. Także jeżeli chodzi o kierunki realizowane na Wydziale Biologii i Hodowli Zwierząt, to ten aspekt praktyczny jest tutaj bardzo silnie zaznaczony. To są, bo nie ma innego wyjścia, tak? Nie, nie da się uprawiać biologii teoretycznie li tylko. W związku z tym tych zajęć, zajęć praktycznych, które teraz w czasie popandemicznym wracają już w pełnym wymiarze, oferujemy naprawdę, naprawdę dużo. To jest zawsze przewaga zajęć praktycznych nad zajęciami, nad zajęciami teoretycznymi. Staramy się, żeby tych zajęć teoretycznych było tylko tyle, ile, ile, ile jest bezwzględnie konieczne. No, no, ktoś, kto zajmuje się zootechniką, bioinformatyk, biolog, biolog człowieka, musi pozostawać w stałym kontakcie praktycznym z obiektem badań, po to, żeby, żeby to studiowanie miało zupełnie po prostu sens. Tylko tak da się zbudować doświadczenie. Innej możliwości nie ma.
A czy ma Pan dziekan może informacje na temat absolwentów wydziału? Czy udało im się znaleźć pracę w zawodzie? Jak to wygląda?
No i to oczywiście, że tak. No z, z przyczyn zupełnie naturalnych najwięcej wiemy o absolwentach biologii człowieka, ponieważ studenci bardzo często informują nas o tym, że, że udało im się podjąć pracę w zawodzie.
Ale wiemy również, no już jest prowadzony wydziałowy monitoring losów absolwentów i ta, to, ta możliwość znalezienia się na rynku pracy w wyuczonym zawodzie, w wyuczonej dyscyplinie jest w mojej ocenie, no, nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej oczywiście, ale jest, jest na stopniu zadowalającym, takim bardzo istotnym sygnałem mówiącym o tym, że ukończenie studiów na Wydziale Biologii i Hodowli Zwierząt wiąże się z możliwością podjęcia zatrudnienia, jest właśnie to, co obserwujemy od kilku lat, a mianowicie sytuacja, w której studenci, podejmując studia drugiego stopnia, bardzo często są już zaangażowani zawodowo w ramach dyscyplin, czy zawodów, czy, czy, czy branż, które studiowali na studiach pierwszego stopnia. Taką okazją właśnie wejścia na rynek zawodowy są, są przede wszystkim praktyki czy, czy staże różnego rodzaju. W związku z tym, mimo tego, że wydaje się, że, że po biologii czy, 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 po, czy po biologii człowieka, bo po bioinformatyce ten, ten kierunek podjęcia zawodu jest dość oczywisty. Tutaj mamy i w przypadku zootechniki i bioinformatyki to wejście w rynek jest absolutnie najsilniejsze. Tam, tam rzeczywiście widać, że, że nasi absolwenci są przez rynek wchłaniani niemal natychmiastowo. Natomiast w przypadku biologii i biologii człowieka sytuacja może nie jest aż tak różowa, natomiast da się pracę w zawodzie jak najbardziej znaleźć. No wymaga to oczywiście dwóch warunków: odrobiny determinacji i trochę przyłożenia się do, do, do tego, żeby być na studiach raczej lepszym niż tym takim, nazwałbym go średnim studentem, no bo wtedy oczywiście pracodawcy można zaoferować zdecydowanie więcej, można pokazać od razu, że, że, że człowiek jest kompetentny i to, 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 to działa zupełnie po prostu.
To działanie w kołach naukowych też działa.
Tak, oczywiście działanie w kołach naukowych to jest też, to jest też ten model zdobywania doświadczenia i kontaktów przede wszystkim, bo koła naukowe biorą udział również w wszelkiego rodzaju aktywnościach związanych z organizacją i udziałem w konferencjach naukowych. I w przypadku kół naukowych konferencja naukowa to jest też taki moment, w którym nie tylko wymieniamy się wynikami badań, doświadczeniami naukowymi, ale to jest też moment, w którym to tak zwane otoczenie gospodarcze przygląda się temu, co na tych konferencjach można zobaczyć. Bardzo często w ramach współpracy czy sponsoringu I, i myślę, że taki udział w pracach koła naukowego, branie udziału w tego rodzaju aktywnościach, to jest też jedna z okazji, która pozwala pokazać się potencjalnemu pracodawcy. Tak, to jest nie, nie, niewątpliwie tutaj ta aktywność, aktywność w ramach kół zawodowych, podejmowanie wyzwań w postaci staży czy, czy stypendiów różnego rodzaju, bo tu też należy pamiętać o tym, że, że nie tylko wydział, ale i uczelnia oferuje dzisiaj bardzo szeroką możliwość udziału w takim życiu naukowym, nie tylko uczelnianym, krajowym, ale europejskim i światowym i, i warto z tego bezwzględnie korzystać.
A jeszcze na koniec chciałabym zapytać, czy ma Pan dziekan może jakąś radę dla przyszłych studentów?
Czy ja mam radę dla przyszłych studentów? Znaczy, pewnie, że mam. Pewnie, że mam. Po, po, po pierwsze, po pierwsze, podejmować należy ten kierunek studiów, który nas interesuje. Bo to jest, wydaje mi się, warunek absolutnie bazowy do tego, żeby cały, cały proces się udał. Więc jeżeli interesuje Państwa szeroko rozumiana przyroda, funkcjonowanie w tej przyrodzie przedstawicieli Królestwa Zwierząt i Królestwa Roślin, jeżeli interesuje Państwa produkcja zwierzęca i funkcjonowanie rynku żywności związanego z produkcją opartą o hodowlę zwierząt, to myślę, studiowanie na kierunku biologia, na, na Wydziale Biologii i Hodowli Zwierząt jest dobrym pomysłem. A zatem myślę, że gdzieś takie, takie zainteresowanie ogólnoprzyrodnicze jest na, na sam początek potrzebne. Potrzebne jest odrobinę samodyscypliny. Wiem, że na studiach jest o to wyjątkowo trudno. Po, po, po mnie może nie widać, ale, ale gdzieś tam w resztkach pamięci jeszcze się kołaczę, że ta samodyscyplina się przydaje. Ona się buduje gdzieś tam w toku studiów, ale jeżeli uda się osiągnąć taki rozsądny balans między czymś, co nazywamy życiem studenckim, a samodyscypliną, to, to efekt, pozytywny efekt będzie, będzie na pewno, na pewno gwarantowany. No i co? I taką, taką radą jest ogólna ciekawość życia, świata. To, to, to są podstawowe rzeczy. Tak? No jeżeli, jeżeli z tym Państwo przyjdziecie na studia, nie tylko na Wydziale Biologii i Hodowli Zwierząt, ale na studia wyższe w ogóle, to ja myślę, że to, że to się zupełnie po prostu uda, że o, to, to będzie ten czas, który się będzie bardzo przyjemnie wspominało.
Tak, bo to nie ma, nie ma co ukrywać, to, to jest parę najlepszych lat w życiu. To jest parę najlepszych lat w życiu i, i warto, korzystając z tego najlepszego czasu, kiedy rodzice gotowi są jeszcze uwierzyć, że coś z tego cudownego dziecka wyrośnie, mądrze wykorzystać to, to jest, to jest absolutnie, to jest absolutnie moja rada.
<laughs> Le- lepiej nie będzie.
Także jak mówię, trochę, trochę samodyscypliny, reszta się uda.
No na, na pewno na początku studiów jest trudno tą samodyscypliną.
To na pewno, to na pewno, tak. To jest taki, to jest taki moment, w którym y, zmienia się zupełnie podejście do relacji uczeń, student, wykładowca, nauczyciel, jakby, jakby, jakby tego, jakby tego nie nazywać.
Mhm. Mhm. Rodzice już
Tak, no tu, tu trzeba mieć też świadomość tego, że, że już jesteśmy wtedy sami za siebie odpowiedzialni.
Mhm.
I teraz, jeżeli tą odpowiedzialność dźwigniemy, jeżeli gdzieś na tyle jesteśmy świadomi tego, po co my tu jesteśmy tak naprawdę, po co my te studia przyszliśmy, to też powinno się, to też powinno się udać. No i to gdzieś trzeba sobie też zbudować na pierwszym roku, bo ja wiem, że to jest zawsze rodzaj terapii szokowej, że to, że to rzeczywiście z przyczyn od nas pewnie po części zależnych, ale, ale w znacznej mierze kształtowanych też przez, przez czynniki zewnętrzne, tor edukacyjny, to co się robi na studiach w sensie kształtowania wiedzy, jest czasem drastycznie różne od tego, co, co się dzieje w szkole, co się dzieje w szkole średniej.
Mhm.
No, ideą studiowania jest, jest również samo poznawanie wiedzy, a zatem tutaj, tutaj ta pasja i zainteresowanie jest szczególnie ważne, bo, bo pamiętać należy, że na studiach to, co człowiek dowiaduje się na zajęciach, to, co, to, co dowiaduje, to, czego dowiaduje się na wykładach, to jest, to jest jakby tylko pewne pokazanie kierunku. E, tak naprawdę doświadczenie, wiedzę, kompetencje po części budujemy sami. Ja zawsze mówię, że wykładowca powinien tylko pokazać drogę. Tak? On nie, on, on nie powinien prowadzić za rękę, on nie powinien pokazać wszystkiego, on powinien pokazać, w którą stronę iść. A czy student będzie chciał pójść w tą stronę, to już jest zupełnie inna sprawa. To już jest zupełnie inna sprawa. Na pewno, na pewno większość moich koleżanek i kolegów tak właśnie podchodzi do tego zagadnienia, że my po prostu powinniśmy pokazać drogę, powinniśmy pokazać możliwości, tak? Można pójść tu, można pójść tu.
Mhm.
A co zrobić, żeby iść w tamtą stronę, też możemy trochę doradzić, ale potem już trzeba iść samemu.
No tak, bo już jesteśmy dorosłymi ludźmi.
To już, to już jest ten czas właśnie, kiedy, kiedy człowiek, kiedy człowiek trochę musi się zacząć zastanawiać sam nad tym, jak, jak kształtować własne, jak kształtować własne życie. A my na pewno ze swojej strony będziemy do, dołożymy wszelkich starań, żeby tą drogę trochę oświetlić na początku, pokazać, że tu, tu można iść i, i w tą stronę.
To ja dziękuję za przemiłą rozmowę i za tydzień porozmawiamy jeszcze o Wydziale Biotechnologii i Nauk o Żywności. Dziękuję bardzo.
No i ja również bardzo dziękuję za zaproszenie. Ja tylko raz jeszcze chciałbym wszystkim polecić Wydział Biologii i Hodowli Zwierząt. To jest naprawdę miejsce, gdzie, gdzie możecie Państwo zrealizować swoje pasje, zdobyć zawód i kupę miłych wspomnień. Uprzejmie dziękuję.
Również dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia Państwu.